Feminizm kopiowany jest z zachodnich, protestanckich krajów na katolicką Polskę i razem z nim kopiowane są zachodnie legendy feminizmu. Jedną z takich legend jest legenda, że kobiety wywalczyły sobie prawa. Szczególnie prawo do głosu. Na przykład tutaj posłanka Maciejewska z Lewicy powiela ten mit. Polki dokładnie sto cztery lata temu wywalczyły sobie prawo do głosu. W niektórych miejscach na zachodzie kobiety faktycznie walczyły o swoje prawa. Na przykład w Szwajcarii, w kantonie Appenzell, kobiety prawo do głosu dostały dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. I miało to miejsce po wielu latach protestów feministycznych. Natomiast w Polsce sytuacja była zupełnie inna. Po stu dwudziestu trzech latach zaborów, kiedy Polska wróciła do życia, siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku zaczął działać pierwszy polski rząd, rząd Daszyńskiego. Rząd ten istniał bardzo krótko i już jedenastego listopada, kilka dni później, przekazał władzę Piłsudskiemu. A co zrobił Piłsudski? Podpisał dekret, podług którego wyborcą był każdy, każdy Polak, każda Polka, niezależnie od płci. I to ten właśnie dekret Piłsudskiego został wydany dokładnie sto cztery lata temu. To o tym dekrecie w swoim zakłamanym, pokręconym, fałszywym twicie mówi pani poseł. Więc o jakiej walce jest tu mowa? Polski nie ma, Polska jest, Polska daje Polkom prawo do głosu. Prawo czy raczej przywilej? Bo tak, prawo do głosu dostali i Polacy, i Polki, ale nadal tylko Polacy mieli obowiązek służby wojskowej, obowiązek bronienia kraju w armii podczas wojny. Hmm. To brzmi, jakby to nie była równość. Jakby kobiety dostały coś ekstra. Ale o tym się już od feministek nie dowiemy.